Witam serdecznie, tu Ania Lipska-Buchholz. Ponieważ zima już się kończy, warto pomyśleć o wiosennych porządkach również w naszej skórze. Dlatego właśnie w dzisiejszym filmiku opowiem o pielęgnacji skóry wiosną, czyli co zrobić, aby obudzić ją z zimowego snu. Po zimie nasza cera często wygląda na zmęczoną, szarą i pozbawioną blasku. Dzieje się tak, ponieważ w skórze brakuje tlenu i światła. Zimą głównie siedzimy w zamkniętych pomieszczeniach i mało wychodzimy na zewnątrz. Często zapominamy o odpowiednim nawilżeniu i odżywieniu skóry, przez co pod koniec zimy jest w opłakanym stanie, przesuszona, a nierzadko odwodniona. Wiele z Was skarży się na tak zwane suche placki na buzi, ściąganie i zaczerwienienie. Jeśli nie udało Ci się zadbać o skórę zimą, trzeba będzie wytoczyć silniejsze działa. Jeśli stosowałaś się do moich rad, które podałam w filmiku o pielęgnacji skóry zimą, wystarczy tylko ją delikatnie odświeżyć. Najskuteczniejszym i najszybszym sposobem na przywrócenie skórze zdrowego i ładnego wyglądu jest profesjonalny zabieg w gabinecie. Wiosną najlepiej sprawdzi się złuszczanie delikatnymi kwasami. Jestem fanką kwasu fitowego pozyskiwanego z ryżu, który przepięknie rozświetla skórę, rozjaśnia drobne przebarwienia, a przy tym jest łagodny i może być stosowany nawet przy skórach wrażliwych i naczyniowych. Również ładnie rozświetlają skórę kwas mlekowy i migdałowy. Po zabiegu z kwasami skóra jest lekko napięta i świetlista. Dla mnie to efekt jakby takiej porcelany, ponieważ skóra pięknie odbija światło i jest znacznie gładsza. Polecam również zabiegi z witaminą C, o której wspominam prawie w każdym filmiku. Ma ona tak szerokie spektrum działania, że nie sposób o niej nie mówić. Nie tylko rozjaśnia cerę, ale jest wspaniałym zastrzykiem energii, pobudza nasze komórki skóry do regeneracji i działa antystarzeniowo. Może być łączona w zabiegu z kwasem fitowym i wtedy działanie jest jeszcze silniejsze. Warto skorzystać również z peelingu kawitacyjnego, oksybrazji, jonoforezy i oczywiście z masażu twarzy. Nic tak nie poprawia krążenia w skórze jak właśnie masaż. Naprawdę warto. O jego zaletach mówiłam już w poprzednim filmiku. Oczywiście możesz również pomóc swojej skórze w domu. Zacznijmy od peelingu. Jest on niezastąpiony, jeśli chodzi o odświeżanie skóry. Nie tylko likwiduje szary koloryt, ale także wspomaga wchłanianie substancji zawartych w kremach i maseczkach. I znowu wspomnę o ryżu, ponieważ najlepszy będzie peeling ryżowy, który pięknie rozświetli skórę. Możesz kupić gotowy produkt lub wykonać go sama. Do wykonania peelingu potrzebujesz otręby ryżowe i mleko. Wymieszaj cztery pięć łyżek otrąb ryżowych z połową szklanki mleka. Gotową papkę nanieś na twarz, szyję i dekolt i masuj delikatnie przez kilka minut, a następnie zmyj letnią wodą. Możesz także wykonać peeling z mączki ryżowej. Wystarczy, że odrobinę mączki nasypiesz w zagłębienie dłoni i dodasz dosłownie kilka kropli wody. Powstałą mieszanką masuj delikatnie przez kilka minut.
Możesz pozostawić ją na kolejnych kilka minut, aby spotęgować działanie rozświetlające i rozjaśniające. Ryż nie tylko rozświetla i wygładza skórę, ale również nawilża, odżywia, łagodzi i ujędrnia. Po takim peelingu zauważysz wyraźną poprawę. Oprócz peelingu Twoja skóra potrzebuje kopa energetycznego i w tej kwestii najlepiej sprawdzą się maseczki. I znowu polecam te z witaminą C, ale także z kwasem hialuronowym oraz maseczki dotleniające z koenzymem Q dziesięć i detoksykujące z algami. Możesz samodzielnie wykonać je ze sproszkowanych alg, które kupisz w sklepie internetowym. Wymieszaj je z wodą do uzyskania gęstej papki. Możesz ją wzbogacić żelem hialuronowym. Nałóż na dwadzieścia minut na buzię i spryskuj co jakiś czas wodą lub hydrolatem, aby nie wyschła. Po tym czasie zmyj ciepłą wodą. Koloryt skóry wspaniale poprawią naturalne, zimno tłoczone olejki z pestek malin lub truskawek. Jeśli Twoja skóra jest wyraźnie przesuszona, sięgnij po oleje z pestek róży. Olejki te możesz stosować na kilka sposobów, samodzielnie zamiast kremu na noc lub dodając kilka kropli kremu, co wzbogaci jego działanie. Możesz także nałożyć grubszą warstwę i zostawić na dwadzieścia minut w formie maseczki lub dodać do naturalnej glinki. Olejki odżywiają i nawilżają cerę, ale także spowalniają starzenie, łagodzą podrażnienia i likwidują łuszczenie. Pamiętaj też o dokładnym, codziennym oczyszczaniu twarzy w dwóch etapach. Najpierw mleczkiem lub olejkiem, a później żelem lub pianką. Wypróbuj żele z delikatnymi kwasami mlekowym lub migdałowym, które przyspieszą złuszczanie martwych komórek naskórka i odsłonią nową, świeższą skórę. Nie zapominaj o toniku, który przywróci równowagę i właściwy poziom nawilżenia po myciu, a co więcej przygotuje skórę na wchłonięcie kremu. Po zimie najlepiej sprawdzą się toniki nawilżające z witaminami, wyciągami z malin lub zieloną herbatą lub różą. Wiosna to również idealny moment na kurację serum. Właśnie teraz większa dawka składników aktywnych jest jej bardzo potrzebna. Aby dostarczyć skórze energii w jak najkrótszym czasie, nakładaj serum dwa razy dziennie. Oczywiście polecam serum z witaminą C i kwasem hialuronowym. Jeśli Twoja skóra jest znacznie poszarzała lub masz na skórze ciemniejsze plamki, sięgnij po serum rozjaśniające z mącznicą lekarską lub kwasem ferulowym. Twoją skórę rozświetli również serum z algami lub witaminą E. I oczywiście na koniec krem. Na noc powinien być odżywczy, aby przywrócić naruszoną przez ogrzewanie i zmianę temperatur warstwę ochronną skóry. Na dzień może być lżejszy, nawilżający i koniecznie z filtrami przeciwsłonecznymi minimum S P F piętnaście. Wiosną słońce bywa zdradliwe, wydaje się, że jeszcze tak nie grzeje, przez co jest niby bezpieczne, ale wierz mi, że tak nie jest. Właśnie teraz, gdy odkrywamy świeższe warstwy skóry, musimy ją szczególnie chronić. Podsumowując, wybierz się na zabieg kosmetyczny, który odsłoni Twoją nową twarz.
Pamiętaj o peelingu. Stosuj maseczki dotleniające. Zafunduj skórze kurację serum. Dokładnie oczyszczaj skórę. Wzbogać swoją pielęgnację o naturalne olejki. Warto, abyś wiedziała, że czym lepiej będziesz troszczyć się o skórę wiosną, tym łatwiej unikniesz przebarwień i podrażnień latem. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.